I've been waiting for this time forever. I listen to the words that comes around. I try to understand how love can be. Oh, it is hard to take, I'm falling, but I stand up on my feet again. It's gonna take a while to break me down. Without you. Without your love tonight, who's gonna make my heart feel alright? Without your love tonight, without you, without your love tonight, who's gonna make my heart feel alright? Without your love tonight. Without you, I can't listen to the words you tell me. It will never get the love so strong to me. I have to face reality Alone. Is someone there? I'm calling. I wanna show you how I feel. It's gotta take a while to bring me up. Without you, without your love tonight, who's gonna make my heart feel alright? Without your love tonight, without you, without you, without you. I've been waiting for this time. I listen to the words, I try to understand. Without your love tonight, who's gonna make my heart feel alright? Without your love tonight, without you.
Don't want you to fall, so take my hand and tell me where you are. I need to know. I wonder where you are. I need to know. I wonder where you are. I need to find the love I once had for you. I wonder where you are. Oh yeah. You went away from it all, couldn't take it no more. I fear you are gone. Would like to see you again. Say I never walk away, but I know it's too late. You can run, you can cry, but look deep in my eyes. Our love must be true. I think I'm losing it all. I don't want you to fall, so take my hand and tell me where you are. I need to know. I wonder where you are. I need to know. I wonder where you are. I need to find the love I once had for you. I wonder where you are.
Cześć kochani. Tu nagrywam wam, zrobiliśmy malutką przerwę. Lecimy do Francji. Jest bardzo gorąco. Jest masakrycznie gorąco. Pomalutku, bardzo pomalutku jedziemy, bo to jest między miasteczkami, korki, światełka i tak dalej. Także nam to trochę czasu schodzi, ale pięknie jest. Jest piękna droga, piękne słoneczko. Dla mnie to już jest raj. To jest raj.
Wonder where you are. Maybe you're walking in my dreams. Maybe I just wanna hold you. I need to find the love I once had for you. Maybe you're walking in my dreams. Maybe I just wanna hold you. I need to find the love I once had for you.
I wonder where you are. I wonder where you are.
You have to take your time, boy, you gotta feel secure. Before I make your mind, baby, you have to be sure you wanna be my lover, wanna be my lover, wanna be my lover. La da da dee da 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 da. La da da dee da, la da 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 dee da, la da dee da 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 da. La da da dee da da da. La da da dee da da da. La da da dee da.
Mhm. Ale to nie była Rua du Martin.
Tu jednak widzę, że też w maskach łażą. We Francji chyba też maski.
6.
A jaki to jest numer?
1. 1.
To jest 3?
To z tej strony też muszę zobaczyć, może tu gdzieś zaparkować można. To jest ta krata z kłódką.
No mówię, że tutaj jest jedno.
Bonjour, bonjour, żar panjour. Dzień doberek z Francji. <laughs> Po całodniowej walce z przeciwnościami losu na drodze dojechaliśmy
Tak. 6 godzin nam zajęło przejechanie.
180 kilometrów.
<laughs> Było trochę.
Także Nie było wesoło długo, ale warto.
Piękna pogoda.
Pogoda nam dopisuje.
Jest,
Turystów też jest troszeczkę.
ale bardzo mało. Przyjechaliśmy bez problemu granicę. Oczywiście stali, bo i policja stała, i wojsko stało.
Wojsko też na granicy jeszcze mają, ale nikt nawet nie patrzy.
Mhm. Nie, nie.
Motorem to już w ogóle jest chyba prościej.
Chyba najprościej, bo nie ma z przodu rejestracji, także ich to nie obchodzi, przepuszczają.
Dokładnie. Także przyjechaliśmy, idziemy. Browara kupiliśmy.
Na loda?
To musimy iść tam na loda.
No zobaczymy, to jedną kuleczkę.
Cream. Chyba, czy nie?
Nie wiem.
No i idziemy przywitać się z morzem, bo w Genui niestety nie było dojścia do plaży żadnej.
Jak po włosku
Tam byliśmy zwiedzająco, a w Menton jesteśmy plażująco. I tak to dotarliśmy na plażę. Na plaży słońce praży. Tak to można urlopować. Nie przy pochmurnym niebie i innych inszościach. Tylko tak się urlopuje. Milutko. Słonko naparza, jak mówiłem. Woda jest, wydawała mi się zimna wcześniej, jak tu wchodziłem. Ale widzę, że nie jest zimna, po prostu trzeba się do niej przekonać. Kolor ma piękny. Bardzo fajnie. Udało nam się w miarę godzinowo dojechać, żeby jeszcze dzisiaj się podelektować słonkiem. Później jutro albo w sobotę musimy zobaczyć teraz pogodę, jak wychodzi. Jeden dzień będziemy sobie tutaj siedzieli. Na plaży, na nic nie robieniu, na piwku. A jeden dzień będziemy jechać do Monako, Nicei. Zrobimy sobie motorkiem rundkę, żeby Trampek też nie stał na parkingu taki samotny, nieruszany. Jego też ruszamy, żeby sobie zobaczył wybrzeże francuskie. No. Plan jest, oby pogoda dopisała, bo tutaj pogoda jest tak jak wszędzie. Dzisiaj jest słońce, jutro ma być słońce, w sobotę już ma być gorzej. No i z tego, co nam tutaj prognozują, możemy do domu wracać i w deszczu. Ciężko stwierdzić. Także korzystamy ile można.